Oprócz badania dedykowanego D V B dwa H E V C, które składa się z badania jakościowego i ilościowego, realizujemy badanie założycielskie, które jest bad-, pełnym badaniem populacyjnym, którego pierwsza część, czyli pantry check, weryfikuje w sposób faktualny, niedeklaratywny, jakim sprzętem do odbioru mediów, także do odbioru internetu, także kontentu audio gospodarstwa w Polsce. Badanie jest niezwykle precyzyjne, jest realizowane na jedynej próbie losowej w Polsce, czyli operacie Teryt G U S. I od lipca zbieramy stałe, stałe informacje, stały, mamy pełen monitoring informacji odnośnie sprzętu w polskich gospodarstwach domowych. Przede wszystkim ankieterzy określają źródło sygnału, tak aby zweryfikować, czy już, czy nie jest to gospodarstwo okablowane bądź z anteną. Następnie weryfikuje, co za chwilę pokażę, weryfikują modelu telewizora, czy przez tabliczkę znamionową, czy przez instrukcję, czy, czy przez weryfikację ustawień, a także sprawdzają odbiór wybranych kanałów telewizyjnych. To są zdjęcia z prawdziwego badania, tak to robią ankieterzy. Jakie są pierwsze wyniki badania? Obecnie na prawie pięć milionów gospodarstw z naziemnej telewizji cyfrowej siedemdziesiąt jeden procent gospodarstw odbiera sygnał D V B T dwa, ale tylko pięćdziesiąt procent odbiera, odbiera ten sygnał z D V B T dwa H E V C. Oznacza to, że ponad dwa miliony gospodarstw nie ma obecnie możliwości odbioru tego sygnału. Jak Państwo widzą, są to osoby raczej wykluczone technologicznie, w których infrastruktura do konsumpcji mediów nie jest zbyt duża. I co ważne, są to osoby starsze, zamieszkałe w małych miejscowościach, w gospodarstwach jednoosobowych o bardzo małych możliwościach ekonomicznych. Najważniejsza informacja, która chciałbym, żeby dała wszystkim do namysłu, to jest to, że siedemdziesiąt cztery procent spośród tych ludzi odbierających sygnał wyłącznie z naziemnej telewizji nie wie o planowanej zmianie. Myślę, myślę natomiast, że nie jest to jakiś dramat. Myślę, że mamy jeszcze trochę czasu. To, co jest ważne, to tak jak chociażby w, w wypadku Włoch mamy na przykład niezwykłej synergii i współpracy producentów sprzętu, regulatora, nadawców oraz operatorów. Kompletna kampania, kompletna kampania informacyjna, w której są zarówno są, jest, jest infolinia, strony internetowe, po dokładnej zweryfikacji i kustomizowaniu informacji na grupy docelowe, które są wykluczone i nieobjęte zmianą, otwarcie kanałów testowych, zaangażowanie także ekonomiczne państwa, jeżeli chodzi o kwestię bonusów za złomowany sprzęt, wskazanie konkretnych list sprzętu, który należy kupować i konkretnych list dystrybucji sklepów, w których można to robić. To sprawiło, że Włochy, w których oczywiście telewizja spełnia nieco inną rolę niż w, w Polsce, bo już mamy tu uwarunkowania kulturowe, w przeciągu półtora roku świadomość i stan przygotowania do zmiany się zmienił. To, co jest bardzo, bardzo ważne, w obrębie naszego badania przygotowujemy także wskazówki wdrożeniowe. Przede wszystkim musimy ustalić, do kogo mówimy, tak aby nasza kampania była trafna. Są to osoby, jak powiedziałem, starsze, małe gospodarstwa domowe, o słabszej infrastrukturze. Komunikacja więc musi być dopasowana do nich. Przede wszystkim, to co jest najważniejsze, oni muszą być poprowadzeni za rękę, muszą wiedzieć dokładnie, że to ich dotyczy zmiana, kiedy ona nastąpi, na czym będzie polegała, jaki model telewizora mają wybrać, muszą mieć wskazane, te informacje muszą być wskazane bardzo, bardzo konkretnie. Ale przede wszystkim, to co jest bardzo ważne, musi to być objęte zintegrowanymi działaniami wszystkich nadawców. W Krajowym Instytucie Mediów rekomendujemy stworzenie całego ekosystemu komunikacyjnego. Strony internetowej, infolinii, artykułów sponsorowanych. To, to jest bardzo ważne także w obrębie nadawania piktogramów na ekranach w zasięgu D V B T H E V C, otworzenia kanałów testowych, kanałów kontrolnych, które można, oraz użycie także ważnych wydarzeń. We Francji, gdzie refarming ma być, zakończyć się w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, widzowie są informowani o tym, że jeżeli nie zmienią telewizora, nie będą mogli oglądać Igrzysk Olimpijskich z tego roku. Kolejne kroki, które wykonamy jako Krajowy Instytut Mediów w zakresie tego refarmingu, to oprócz zbierania wiedzy i stałego badania penetracji, będziemy na, na bieżąco weryfikować, jak będzie wyglądać populacja odbiorców z poszczególnych źródeł sygnału, także po refarmingu. Co, kto zmieni źródło sygnału, jak to ma wpływ na ofertę programową, czyli jak zmieni się zachowanie odbiorców, jeżeli chodzi o budżety czasu, czyli poświęcenie poszczególnym rodzajom programów. Jako instytut za dwa miesiące cyklicznie będziemy wydawać raport odnośnie rekomendacji w zakresie komunikacji dla nadawców i dla wszystkich interesariuszy rynkowych. Nasze główne badanie, badanie założycielskie, z którego także pochodzą wyniki tego badania, czyli badanie na próbie trzydziestu tysięcy gospodarstw, będzie zbierało także wskaźniki kompetencji kulturowych, nie tylko dotyczące wyposażenia, na, na czym Polacy konsumują media. Także będzie to kwestia weryfikacji kompetencji technologicznych, konkretnych typów konsumpcji, typów osobowości, możliwości siły nabywczych, a także otwartości na nowe technologie i wskaźników technologicznych i świadomości społecznej.